Siemano kochani, dostałem do testów Zhiyuna, Zdzisława, Weebill Lab, już tak po polskiemu przeczytam. Pobawiłem się nim trochę i muszę przyznać, że jestem pod dużym wrażeniem. Przede wszystkim jeśli chodzi o wagę. Gimbal waży zaledwie 970 gram, a to aż o połowę mniej w porównaniu do Ronina S, na którym dotychczas pracowałem, więc zrobiło to duże wrażenie, szczególnie na moich plecach. Mimo tak niewielkiej wagi, ten Zhiyun ma udźwig aż do 3 kg, co spokojnie pozwala na pracę z ciężkim zestawem jak mój, czyli Sony a7 III i Sigma 24 1.4. Ogólna jakość wykonania jest na bardzo dobrym poziomie. Gimbal sprawia wrażenie solidnego, plastiki nie trzeszczą, nie strzelają, nic tutaj złego się nie dzieje. Gimbal posiada 6 trybów pracy, między którymi możemy się bardzo łatwo przełączać dzięki opisanym przyciskom, a spust z tyłu pozwala m.in. na wyzerowanie pozycji kamery bądź błyskawiczne przejście do trybu selfie. Kolejna rzecz, która mnie urzekła, to możliwość zmiany ustawień w moim Soniaczu bezpośrednio z uchwytu gimbala, co jest bardzo wygodne i dzięki czemu podczas pracy nie musimy praktycznie dotykać aparatu. Świetną sprawą są blokady poszczególnych osi, które bardzo ułatwiają wyważenie gimbala, ale też jego transport, bo przy tych rozmiarach wsadzenie Zhiyuna do jakiejkolwiek torby podręcznej to żaden problem. Weebill Lab jest zasilany dwoma takimi standardowymi akumulatorami od Zhiyuna, które pozwalają na 10 godzin pracy. Testowałem to, rzeczywiście zrobiłem 2 dni ślubu pod rząd i nie potrzebowałem po drodze żadnego ładowania, ale w razie czego możemy sobie kupić dwa takie dodatkowe akumulatorki dosłownie za 100 zł i używać ich naprzemiennie. Przydatna jest możliwość przełożenia statywu, który jest zarazem uchwytem, ale jest on wygodnym uchwytem. Tutaj są takie skórzane elementy, naprawdę jest to dobrze wykonane. Możemy przełożyć ten uchwyt w taki sposób, który ułatwi nam filmowanie z żabiej perspektywy. W płytce montażowej, tej przykręcanej bezpośrednio do kamery, zainstalowano bardzo przydatny przycisk, który pozwala na błyskawiczne wypięcie kamery i wpięcie z powrotem bez ponownego wyważania, co jest naprawdę wygodne. A sama płytka jest kompatybilna z systemem Manfrotto. Do Weebilla można dokupić dedykowany system Follow Focus, który pozwoli nam na ustawianie ostrości tutaj bezpośrednio na tym pokrętle też w uchwycie. Poza tym łączy się bezprzewodowo z aplikacją, można sobie tu zainstalować dodatkowo za pomocą specjalnego uchwytu telefon, który może służyć za podgląd i oczywiście obsługiwać wszystkie funkcje stabilizatora i niektóre funkcje aparatu. Ale tego nie testowałem, więc nic więcej Wam na ten temat nie powiem. Jeśli chodzi o samą stabilizację, bo to jakby nie patrzeć jest tutaj najważniejsze, ocencie sami.
Podsumowując, ten model Zhiyuna jest aktualnie najmniejszym i najlżejszym stabilizatorem na rynku, który radzi sobie z moim najczęściej używanym zestawem. Do tego jest bardzo intuicyjny i pozwala na sterowanie puszką bezpośrednio z uchwytu. Dla mnie to bardzo duży krok w kierunku wygody, szczególnie jeśli chodzi o całodniowe wesela. Tyle na dzisiaj, kochani. Dziękuję, że byliście. Gdybyście mieli jakieś pytania, zapraszam na grupę, do której link znajdziecie w opisie pod filmem. Tam możemy o wszystkim spokojnie pogadać, a my widzimy się niedługo. Strzała!